Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek 7 lutego w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Zmiana stawki podatku VAT. Pismo prezesa Naczelnej Rady Aptekarskiej dotyczące wydania nowego obwieszczenia refundacyjnego. Drugi komunikat ministra zdrowia dotyczący przeprowadzania testów w kierunku COVID-19 w aptece ogólnodostępnej. Wyjaśnienia Centrum e-Zdrowia w sprawie problemów z widocznością aptek w e-rejestracji. Prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej Elżbieta Piotrowska-Rutkowska zwróciła się do ministra zdrowia Adama Niedzielskiego w sprawie związanej z obniżeniem stawek podatku od towarów i usług w okresie od dnia 1 lutego 2022 roku do dnia 31 lipca 2022 roku. W piśmie pani prezes zwróciła się z prośbą o jak najszybsze wydanie obwieszczenia, które umożliwi aptekom ogólnodostępnym realizowanie umów na realizację recept z funduszem zgodnie z wymogami ustawowymi oraz umownymi. Jak możemy przeczytać w treści prośby, konieczne jest uregulowanie zagadnień, które uległy zmianie na skutek wejścia w życie przepisów ustawy z dnia 31 stycznia 2022 roku o zmianie ustawy o podatku od towarów i usług. Pani prezes zwraca uwagę na to, że stawka podatku VAT została obniżona dla niektórych leków refundowanych, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego oraz wyrobów medycznych. Pełną treść pisma znajdziecie na stronie Naczelnej Izby Aptekarskiej. W czwartek 3 lutego ukazał się drugi komunikat ministra zdrowia dotyczący przeprowadzania testów w kierunku COVID-19 w aptece ogólnodostępnej. Jak wynika z komunikatu, zgodnie z obowiązującym stanem faktycznym i prawnym, testowanie może odbywać się w dwóch pomieszczeniach w lokalu apteki, to jest w pokoju opieki farmaceutycznej, znajdującym się w izbie ekspedycyjnej bądź w osobnym pomieszczeniu lub w pokoju administracyjno-szkoleniowym. Potencjalne testowanie może odbywać się w obydwu pokojach albo tylko w jednym z nich. W komunikacie możemy także przeczytać o wymaganiach, jakie musi spełniać pomieszczenie do wykonywania testów. W celu zapoznania się z pełną treścią komunikatu zapraszam na stronę Naczelnej Izby Aptekarskiej.
W odpowiedzi na pismo Naczelnej Izby Aptekarskiej w sprawie procedury rejestracji na szczepienia przeciwko COVID-19 w aptekach ogólnodostępnych, ze wskazaniem na zgłaszane przez apteki i farmaceutów problemy w funkcjonowaniu elektronicznego systemu rejestracji, Centrum e-Zdrowia wyjaśniło, że wyszukiwarka umożliwia pacjentowi wybór najbliżej położonego dla pacjenta miejsca i podaje pierwsze wolne terminy w ustalonych kryteriach. Na pierwszym miejscu są widoczne sloty ustalone na najwcześniejszą godzinę i które są dostępne w najbliższym punkcie szczepień. Gdy pacjent zdecyduje, że chce zapisać się w konkretnej lokalizacji, może wyszukiwanie zawęzić, wskazując z listy rozwijalnej wybrany przez siebie punkt szczepień. Centrum dodaje, że nie może faworyzować żadnych punktów szczepień. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień. Nasze podcasty znajdziecie na platformach Uniwersytet EPGF, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapiszcie się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag piszcie na maila uniwersytet@pgf.com.pl. Zostawcie kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!